Witam wszystkich kibiców w Wdy Świecie. Za oknem już naprawdę bardzo nieprzyjemnie, plucha, zimno, wietrznie i deszczowo, ale my wrócimy jeszcze na chwileczkę do tematu wakacyjnego, dlatego że czas rozwiązać sprawę naszego konkursu Wda na wakacjach. Spośród pięciu osób, które nadesłały swoje zgłoszenia, za chwileczkę wylosujemy osobę, która wygra główną nagrodę, jaką jest koszulka meczowa Wdy Świecie. No i tym szczęśliwcem okaże się pani Agnieszka Szwarc. Serdecznie gratulujemy i zapraszamy do klubu po odbiór nagrody.